Jesteśmy w kolejnej serii. Właśnie, Brawl Stars. I znów otwieramy boksy, żeby coś dropło. Jak już wszystkie postacie zrobimy. Dobra, widzimy się za chwilę. Spike, ludzie. Spike. Spike, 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 Spike. Star Power. Do Penny? Do Piny? Ja na nią będę mówił Piny, okej? Tak, myślę, że to będzie dobrze. Okej. I jak kolejny Star Power Barley. Za dużo jest tej grze rzeczy. Tego się nie da ogarnąć. Widzimy się za chwilę. I nas pytał do Barleya. Widzimy się znów za chwilę. Do Pogo. Crow. Crow, crow, crow. Oh my god. Za dużo. Widzę, byliśmy po przerwie i został nam do ulepszenia tylko Crow. Wy to łapiecie. Widzimy się za chwilę. Właśnie znów jesteśmy w tym. Mamy już trzy legendy. To wiem na dziewiątym punkcie mocy. I czy Crowa już możemy ulepszyć? Co, że szedłem na pierwszy?
Czekaj, Marta, sekundkę, ja się rozłączę, dobra?
O, nie był na pierwszy.
No, zaczekaj, czekaj, bo ja zaraz zadzwonię do ciebie, pa, chwila, 5 sekund.
Krowek był na mnie. A ja mam już wszystkie Star Powery. O nie, jeszcze Star Powery. Dropnięcie nam pozostały. Więc widzimy się za chwilę. Właśnie znów ten. Nagrywam Brawl Stars. Nie znów, ale mamy Star Powerki, to dwie różne takie, jeszcze nam trochę zostało, więc je uzbieram i widzimy się.